Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest wtorek, dwudziesty drugi dzień lutego. Dzisiaj w liturgii obchodzimy święto Katedry Świętego Piotra Apostoła, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, temat związany z dzisiejszym świętem w miarę szczegółowo omówiłem w zeszłym roku. Nie chciałbym się powtarzać, dlatego też odsyłam Was do tego odcinka, którego zakładkę możecie znaleźć tutaj u góry, bądź też na samym końcu dzisiejszego odcinka, po cytacie z Pisma Świętego, w okienku po lewej stronie będzie właśnie można kliknąć i otworzyć właśnie ten odcinek, a z tamtego odcinka możecie dowiedzieć się, czym tak naprawdę jest katedra Świętego Piotra, że jest to stołek, na którym siedział Święty Piotr, i również czym jest prymat Świętego Piotra, czym tak naprawdę jest nieomylność papieża i również jaka jest zależność pomiędzy charyzmatem a hierarchią. To wszystko znajdziecie w tamtym odcinku. W miarę szczegółowo starałem się potraktować tamten temat, a dzisiaj pozwólcie, że skoncentruję się tylko na dwóch słowach. Pierwsze słowo to stołek i drugie słowo to klucze. Tego określenia często używamy w sposób taki negatywny, kiedy mówimy, że walczą o stołki, czyli po prostu o władzę, o to, żeby ktoś był ważniejszy i mógł zarządzać innymi. Natomiast w Kościele musimy wiedzieć, że jeśli chodzi o katedrę, czyli o ten stołek, to jest to służba. Oficjalna nazwa papieża, kochani, to nie tak jak często mówimy Ojciec Święty, ale to sługa sług Bożych. Pan Jezus chciał, aby ten, który ma władzę, był tym, który służy. Zresztą Pan Jezus sam dał tego przykład. Jako Pan i nauczyciel umywał uczniom nogi i przestrzegał swoich uczniów przed tym, aby nie robili z siebie jakichś takich panów rządzących, ale jako tych, którzy rzeczywiście posługują innym. I rzeczywiście, kiedy patrzymy na liturgię, choćby nie wiem jaką piękną, rozbudowaną, to na początku zawsze niesiony jest krzyż, symbol Pana Jezusa. I również ministranci, i to najmłodsi. Na końcu dopiero zawsze idzie papież albo kapłan, który współpracuje z papieżem. Klucze natomiast, kochani, to przedmioty, których używamy na co dzień. Zamykamy drzwi od domu, żeby nikt nie dostał się do środka, żeby nie zagrabił tych wszystkich przedmiotów, które dla nas przedstawiają wartość. Również otwieramy dom, żeby dostać się do środka, żeby nie być bezdomni. Zamykamy również kogoś w więzieniu, dlatego że jeżeli ktoś jest niebezpieczny dla innych, to żeby nie był zagrożeniem. Otwieramy i zamykamy. I również kiedy ktoś znajdzie się w jakiejś pułapce, kiedy otwiera kluczem, wydostaje się na wolność i jest człowiekiem znów wolnym. A dzisiaj w Ewangelii, kochani, Pan Jezus daje klucze do nieba świętemu Piotrowi. To ogromna odpowiedzialność, kiedy Pan Bóg daje grzesznemu człowiekowi klucze do nieba.
Chce, żeby człowiek otwierał innym, tym wszystkim, którzy gdzieś tam się zagubili, otwierał ich serca na rzeczywistość Bożą. Pamiętam, kochani, takie sytuacje, że czasem dawałem młodzieży albo jakiemuś dziecku klucze od salki, kiedy czuło się tak bardzo ważne i odpowiedzialne. Wiedziało, że nie może te klucze dać komukolwiek, wpuścić tam kogokolwiek, dlatego też w momencie, kiedy czuło taką odpowiedzialność na sobie, jeszcze bardziej angażowało się w sprawę, że to jest coś jego, to nie jest coś obcego, ale to jest jego, jego salka, jego kościół. Czasem również człowiek jest zablokowany wewnątrz i niekiedy trzeba jakiejś terapii, jakiegoś prowadzenia, żeby ktoś otworzył się. Mało mówi o sobie, o tym wszystkim, co tam gdzieś w środku jest, co boli. I potrzeba takiego klucza do serca ludzkiego, którym jest miłość, żeby otworzyć człowieka, żeby to wszystko, co ma wewnątrz, mógł wywalić na zewnątrz. Albo czasem trzeba zamknąć jakąś bolesną historię, coś, co kiedyś nas strasznie zraniło, żebyśmy do tego już nie wracali. I również podczas spowiedzi. Każdy kapłan ma takie klucze, taką pieczęć, kiedy ktoś wypowie swoje grzechy, powie Panu Bogu o swoim cierpieniu, o swoim grzechu, o swoich brudach, to jest coś takiego jak pieczęć sakramentalna, taki klucz, którym się zamyka i nigdy już się tego nie otwiera. Kapłan nie, nigdy nie może wrócić do tego, co było poruszane podczas spowiedzi. Chciałbym dzisiaj, kochani, przy okazji tego święta poprosić Was o modlitwę za papieża, za sługę sług Bożych, za Ojca Świętego, jakkolwiek będziemy go określać. Ogromna odpowiedzialność jest na nim, dlatego że on jest tym, który sprawuje władzę w Kościele, ale również tym, który służy, poświęca swój czas po to, żeby inni otwierali się na tę Bożą rzeczywistość. Chciałbym Was bardzo prosić o modlitwę za papieża, aby rzeczywiście zawsze wsłuchiwał się w głos Ducha Świętego. Ogromna odpowiedzialność, ogromne obciążenie. On jest tylko człowiekiem i potrzebuje więcej tej Bożej mocy. Czasem, kiedy ktoś dobrze mi życzy, to mówi: Ojcze, życzę Tobie, żebyś został biskupem albo najlepiej papieżem. Nie chciałbym być biskupem, nie chciałbym być papieżem, bo wiem, jaka ogromna odpowiedzialność ciąży na właśnie ludziach, którzy posługują jako władza w Kościele. A więc módlmy się, żeby wytrzymali, żeby prowadzili wszystkich ludzi do Kościoła, do Pana Boga, aby nikt nie posądzał papieża, że jego władza to jest jakiś stołek, o który zabiegał. Jest to ciężka służba dla Kościoła, dla Pana Boga. Na zakończenie, kochani, z mojej samotni przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.